Siemanko widzowie, kolejny dzionek przygód. Siemano stary, co tam?
Kurwa, nie spodziewałem się, że szefa zostanę.
No ale dopiero wstałem, będę hulał po mieście. Słuchaj, możemy się spotkać pod siłką niebawem.
Dobra, na siłowni, bo zaraz psy przyjadą dobić targu. Ogólnie rozmawiałem z nimi i tak dalej. Tam wyszło 19 osób, to będzie jakieś 340 parę tysięcy.
Co? Jo ci kryza, słuchaj, za 5 minut będę na siłowni i wszystko pogadamy, dobra?
Ja czekam. Dobra, gitara, no na razie.
Do zobaczyska, super stary, super, super, do zobaczyska. Dziewczyny, nie macie czego bać, ja tu pracuję, wiem, że w kominiarce jestem, wyglądam dość agresywnie. W czymś pomóc może, kobitki?
Wiesz co, nie. Chciałam właśnie zobaczyć, czy coś nowego wrzucili do sklepu.
A można zobaczyć, mamy kilka nowości, kolega na pewno Ja chyba cię kojarzę, ty chyba sąsiadką moją jesteś, co?
Jakiś nowy asortyment. Co macie?
Ja, Franklin, to ja, nie wiem.
No? A, o, to ty Franklin? O, nie, nie poznam, wiesz.
Tak, tylko w tej kominiarce troszkę wyglądam inaczej, wiesz, byłem na robocie, sprzątam mieszkania akurat w wolnej chwili dla starszych ludzi, tak.
<laughs> A, to ja też lubię sprzątać, lubię porządek, wiesz?
No, może byśmy kiedyś wyskoczyli na jakieś wspólne sprzątanie.
No pewnie, nie ma sprawy. Właśnie miałam, wiesz, wszystko dobrze, może Franklin zdejmie maskę, bo tak...
Nie, wszystko ze mną okej, po prostu muszę już lecieć, a świetnie wyglądasz w ogóle dzisiaj, świetnie. Lecę już, trzymaj się, elo.
No chciałam powiedzieć to samo o tobie, ale nie.
Garaż. Jedziemy na chatę uwdzieć jakiś ładny strój na dzisiejszy dzionek. Green Kimbo. O nie! I z tą kominiarką będę, kurwa. No niestety, widzowie, musimy iść do sklepu z ciuchami. Zedrzeć tą bawełnę z naszej głowy. Dzień dobry, Lucynko. Skróciłabyś mi kominiarkę? Pierdolony Kimbo Slice wraca na dzielnię. Lekki bęben musi być, facet musi być bęben. Jedziemy na Garnuch Gym. Pokażę wam naszą placówkę. Patrz, jak ja zapierdalam, widzowie. 140, 150. Bez zawahania. Nawet mi oczko nie mrugnie. Zabieram sobie lekko, wchodzę bokiem. Kurwa, zarzuciło, ale jest, trzymam się pasa, trzymam się pasa. Garnuch Gym, Centrum Rekreacji Sportowej.
Mówię, że jest pewien kontrast.
Siemanko!
Siema.
Witam, witam.
A co masz na bani? Co to jest za jakaś maska króla?
Siemano, witamy.
Dokładnie.
Powiedział, że tam w tej masce wygląda tak samo jak bez, więc
A. Te karnety rozumiem, że są widzowie, czy widzowie, klienci, co?
Oczywiście, oczywiście.
<laughs>
Sam mateczko, sam.
Dokładnie.
O, i wyjebało serwer, będę musiał holować furę, wszystko się spierdoliło. Trzeba odholować furę. Pojedziemy na holownika. Odholuj pojazd. Poproszę tak, Elegy, maszynka, na szybkości. Reszty chyba samochodów nie potrzebuję. Dziękuję pani, do widzenia. Dobra, odholowany, elegancko. Patrz, jak się wchodzi w zakręty, kurwa. LOG. Spapyn, wariacie.
Staniemy mordo w tym. Tutaj z boku zaraz psy będą dosłownie za chwilę. Jest 20 policjantów, 360 tysięcy równo.
Kisielek.
Ale co, oni tu przyjadą z tą bułą, z kasą, wszystko?
Siema papciu, pozdrowisz mojego kumpla Kwiata, który pewnie siedzi na
Tak, za chwilę będą, za chwilę będą. Ja
Jo cię kręca, zajebiście.
kobiecie. Hehe.
myślę, że bez obejdzie się tutaj bez gotówki.
5 złotych.
Myślę, żeby na konto od razu szefowi wysłali, tak by było najlepiej.
No, pewnie, pewnie, słuchaj, że dogadałeś to wszystko, to się podzielimy tym na pewno. Oh yeah.
To dawaj, to sobie zobaczę, jak tam podróże.
Sterydziku, mój kochany, zrobiłbyś mi też pomiary?
Jasne, ja też bym potrzebował.
Jaka? A co ona ci pomiary robi?
Nie, ja robię jej, trzyma teraz tutaj za drążek.
A. No niech trzyma.
92 na wytrzymałości, <laughs> 93 na sile.
Ej, no to git, dobra, już ci daję.
Nasi.
Jasne.
Gitara fest.
Proszę ciebie bardzo, ja sobie lecę ćwiczyć.
Gitarka. Dobra, szef staje.
Co za foczka, za foczka?
Znajoma z siłowni, no jak, wszyscy są znajomymi z siłowni.
Fajne.
Szefie, 70 na staminie, na wytrzymałości, na sile 76,6.
No dobra, mogło być troszkę lepiej.
Dobra, 200 do... A nie, kurwa, dobra. Ja byłem już z przyzwyczajenia. A szef teraz mnie może zmierzy.
Jacha, jacha, to jak tutaj widzę z gołym okiem, że tu jest kurwa kozak, nie?
O nie wiadomo, nie wiadomo jeszcze.
Leciutkie, minimalne spadki 4% wszędzie, ale tak to jest maks.
No i dobra. Gitara, idę jeszcze papier wystawię.
Dobra, się lekko przebiegnę, czekam na tych psiarzy. Tylko wycierasz mi te bieżnie z potu. Bo się pocić jak świniaki.
Oczywiście, oczywiście. Oczywiście.
Przepraszam, przepraszam pana, strasznie sporo to jest zakłopotań jest.
Cynok nie doktor. Macica pletwala
W co potrzeba,
Spoko, to może na
błękitnego
co
bok
podczas
potrzeba?
pociąg gdzieś. No słyszałem, że chce pan walczyć w federacji u nas.
porodu osiąga średnicę od 3 do 5 metrów, co czyni ją drugą największą pizdą na świecie po Tomaszu Olejniku.
Tak, tak, mój kolega Steryt przebąkiwał mi coś o waszych walkach i bym był zainteresowany tym wszystkim.
Dawać napad jakiś.
Jak to
Spoko, i tak
5
wygląda?
miałem do pana się odzywać.
złotych.
Generalnie rzecz biorąc, gala miała być za tydzień, ale firma budowlana troszkę się opóźnia, więc myślę, że w
Aha.
Jakubik.
trzecim tygodniu sierpnia będzie pierwsza gala.
Bardzo lubię oglądać twoje streamy, mega poprawiają nastrój, serdecznie pozdrawiaj, a tymi torami się nie przejmuj.
Pierwsza gala ogólnie jest na zaproszenia, kategorie wagowe, podział też jedna walka kobiet będzie.
5 złotych.
Ale generalnie zamysł jest taki, że będą dwie gale w miesiącu, do tego będą gale freak fightowe, gdzie najlepszy freak fighter będzie miał kontrakt na powiedzmy dwie walki w głównej federacji.
Aha.
Wywiady, konferencje prasowe, wszystko profesjonalnie na tip-top. No i oczywiście garza, nie? Za
Prosta sprawa.
przegraną też są pieniążki oczywiście, no za wygraną są troszkę większe. Indywidualnie dogadujemy jakby garze. No i liczy się bilans, bo później walki o pas przewidujemy takie tam różne rzeczy, nie?
Okej, jasne, ale powiedz mi, czy ja mogę normalnie się tam zapisać do was, że od kopa będę brał udział?
<clears throat> No tak, no ja mówię, ja chciałem sam do ciebie podbijać, żebyś, bo jesteś szefem siłki, więc tak, no a nie mogłem cię złapać.
A, Łodzi z propozycją. No, reprezentatywna morda ze mnie na mieście, kojarzą mnie tutaj w okolicy, nawet nie w okolicy, ale nawet poza miastem mnie też kojarzą, bo byłoby wyśmienicie.
No tak, właśnie takich osób szukamy, no dokładnie.
A słuchaj pan, a kiedy taka gala jest?
No tak jak mówiłem, planujemy w trzecim tygodniu sierpnia, bo czekamy, jak nam postawią halę, nie?
Trzeci tydzień sierpnia.
Bo to będzie na hali wszystko.
Jacha, jacha, no dobra, ale na hali, kurwa, no to ja się piszę, to ja mam czekać na jakiś znak, informację od pana, jakiś numer telefonu?
Ta, numer, znaczy chyba mam numer, puszczę, bo mi dawał steryt.
Tak, to byłoby najlepiej, ja bym pana miał na łączności już.
Puszczę SMS-a.
Tak jest, mam 207736, już pana sobie zapisuję.
Spoko.
Zapisz kontakt.
No i ja będę się odzywał, myślę, że jak już będę miał pewność, że powiedzmy wszystko stoi na tip-top odnośnie budynku i tak dalej, no to przyjedziemy wtedy z kontraktem, dogadamy pieniądze i tak dalej, nie?
Stary bije komary. Kał, zwany również stolcem lub potocznie kupą, składa się z odpadowych produktów trawienia, które są wydalane z organizmu.
Jasne, jasne, no to ja czekam na informację i bardzo mi miło, że w ogóle pan o mnie pomyślał i w ogóle, że
Może zawierać niestrawione resztki
Nie ma problemu.
zainteresował się panem taką
pokarmowe,
No to
osobą jak ja.
śluz, bakterie czy nabłonek jelita.
tylko i wyłącznie twoja zasługa, no.
Świetnie.
Wiesz, jesteś gdzieś tam widoczny na
Czasami stolec może
Dzięki, stary,
mieście.
różnić się kolorem.
udało się, będę walczył, będę walczył.
5 złotych.
Tylko powiedz mi jeszcze jak...
Dobrze, to widzimy się na ringu.
<laughs> No właśnie, bo ile ważysz, bo nie wiem, Czy do ciężkiej, czy do...
No, ja teraz już podjeżdżam pod stówę, ale będę mogę zredukować, no ja mogę się do każdej wagi przygotować.
Pawciu, widać, że mają dobry towar, niech biorą pół albo niech dają numer do tego dealera.
No to już tam jak będziesz wolał, no bo w ciężkiej to raczej będą też powiedzmy tak faceci przy kości, nie?
5 złotych.
Myślałem o Stankinie, myślałem...
Stankin? A to ja mogę też z ciężkim wyskoczyć, ja z ciężkim też mogę wyskoczyć, ja się nie boję, każdego chama uwalę na łeb, wiesz o co chodzi.
Pierwszy... No dobra. Bo w ciężkiej jeszcze jest, <clears throat> dycha jest w ciężkiej, Steryt,
O kurka, słyszałem o tym gościu, stery, no to ta, no.
Sherman, taki szeryf przy kości, nie wiem czy kojarzysz.
O kurwa, to czyli jakby coś temu trafił na steryda nawet?
Taki wielki chuj.
W takiej ciężkiej kategorii?
No, jeżeli na przykład powiedzmy, nie wiem, Steryt będzie napierdalał wszystkich, będzie dobry bilans, ty będziesz miał dobry bilans, no to na przykład walka o pas nie jest wykluczona między wami, nie?
Uuuu, stary, to ja zacząłem już przygotowania, zacząłem już sparingi, kurwa, ale mi zrobił dzień, zajebiście. No to...
Kurwa, z tym pasem to będę po mieście napierdalał normalnie.
Także...
I jeszcze z tą wagą to się, jeszcze się określi z tą wagą, co i jak, ale myślę, że śmiało.
<laughs> Spoko, spoko, spoko. No, będą dwie wagi, będzie jakby no taka powiedzmy do 90 i czy tam do ciężkiej, <laughs> potem ciężka, nie?
Aha.
Więc jak ktoś chce w ciężkiej, to...
Mordo, a jeszcze tak zamiast siłowni mam jeszcze jeden temat, tylko będziemy musieli stąd pójść.
A, jeszcze jedna sprawa, to też możecie potrenować obalenia, nie? Czyli jak wiesz, obalisz gościa, to będziesz miał doliczane punkty, nie?
Numer konta, mój numer konta?
Tak, czekaj.
89222. A co się dzieje?
Szef patrzy i podziwia, kurwa.
Siemano, dzwoniłem do ciebie.
O, paniuczku!
Dobrze poszło? Musiałem ich o eskortę poprosić, kurwa, bo w walizce mi dali całe siano.
Ja pierdolę. Ale bęben.
To jest gitara.
Łobaben.
Mi się też podoba, mi się też podoba. Dostanę na maila całą listę tutaj, jeżeli chodzi o nich, kto będzie i tak dalej, to będę ich sobie od razu odhaczał z imienia i nazwiska, nie? To ja się zajmę tymi karnetami, żeby nie było tak, że kurwa będzie ich 21 albo 22, bo wtedy skroimy ich bardziej, nie?
O stary. Ile kasy, ja pierdzielę, stary, no muszę ci coś z tego odpalić, podaj swój numer konta w takim razie.
No jest ładniej. Jest ładnie. 45244, szefie. I w poniedziałek będzie ten szef tych taksówek, kurwa, ja zapomniałem, jak on się nazywa.
Nie no, wyślę mu połowę z tego.
Jakieś takie hiszpańskie nazwisko ma. I oni też chcą się dogadać.
Nie, za robotę, którą robisz, powinieneś otrzymać połowę z tego, stary, naprawdę.
Kurwa, dziękuję, dziękuję. Jest gitara.
Naprawdę, powiem ci tak, że będę z tobą szczery, nie będę kurwa tu udawał jakiegoś jebanego prawilniaka, którym i tak nie jestem.
Zakręcony stolczyk. Przycisz proszę te donaty, bo aż mnie jelito mierdzi od tego pitolenia.
Zasługujesz w ogóle na więcej z tej siłowni, moim zdaniem. Naprawdę dużo tu ogarniasz.
Pozdrawiam cieplutko.
Ja może jestem tylko
Dobra,
5 zł.
twarzą, ale naprawdę to ty powinieneś więcej zarabiać niż ja.
jest git, jest git.
Tak, będę szczerym.
Ale to właśnie dzięki temu, że szef jest twarzą, to też klienci przychodzą, nie?
Może i tak, ale świetna, świetna, świetna robota, kurwa, ile kasy, ja jebie.
Tak to mniej więcej wygląda. Jasne. Dobra, robimy coś dzisiaj ciekawego?
No można coś porobić, tylko pytanie co? Słyszałem, że ludzie już się bankami zajęli.
Kurwa, ja już wiem wszystko.
Jak to wiesz wszystko?
No wszystko wiem, no ja pierdolę. Na siłowni to wiadomo wszystko.
No ale to wiesz, to nie pogadajmy tutaj o tym, opowiedziałbyś mi, jak to zrobić?
No ta, no jasne, szef daje.
Wzięlibyśmy kilku gagatków i byśmy to pierdolnęli.
Szkoda, że tam... O, ciężko, o, kurwa.
O, uważaj, stary.
Ale nogi to mi szef nie podstawia. Dobra, sprawa wygląda mniej więcej tak. Kurwa, to się wiąże z tym, że trzeba jeździć na złomiarzu.
Na złomiarzu jak się jeździ, to się bierze części metalowe.
Aha.
Części metalowe przerabia się później na proch.
Proch.
Ta, z prochem jedzie się na doki.
Okej.
Szef kojarzy ten dok, gdzie jest ta taka kurwa łódź podwodna, duża taka.
Łódź podwodna.
Jest taki magazyn.
Może kojarzy. A, tak, wiem, o co chodzi. Tak.
Tak, i tam na górze się wchodzi do tego magazynu, do biura. I w tym biurze leży paczka, w której kurwa jest taki stół specjalny, w której konstruuje się bombę, materiał wybuchowy.
Co ty z tych części ze złomu?
Później jest gościu na mieście, znaczy gościu na mieście, jest gościu na mieście, który daje sygnał GPS furgonetki, która wyjeżdża i jedzie do banku. Ona jedzie do Human Labsa.
O kurwa.
Human Lab, prawdopodobnie do Human Labsa, może też do innych banków. Dostajesz GPS-a, namiar na to, to jedzie do Human Labsa, ładuje się w Human Labsie, czyli ważne jest to, żeby nie wysadzać jej przed tym, jak dojedzie, tylko po tym, jak dojedzie. I ta taksówka wyjeżdża później z banku i tą taksówkę, kurwa, trzeba wysadzić i w niej jest siano.
Okej.
Tylko że w momencie, kiedy ona wyjeżdża z banku, to już jest eskorta policji przy niej.
Pierdolisz.
Trzeba to jakoś załatwić właśnie w więcej osób, nie?
No to... O Jezus. A to eskorta policji to... Kurka wodna.
I M4 by się przydała do tego i to bardzo.
Cholipcie.
O kurwa, kogo moje piękne oczy widzą.
Stanki, on nam się przyda do roboty.
<laughs>
Ten gość na pewno wie, jak napadać na banki albo furgonetki.
No ale to jeszcze potrzebujemy dwóch, jeszcze by się Michael przydał i Trevor.
Grubciu, grubciu! Nie należy do najszybszych, ale jest na pewno szalenie skuteczny.
Co?
O, tak, szalenie skuteczny.
Co?
Grubciu, właśnie rozkminiłem przy delikatnej pomocy steryda, jak zrobić bank, a dokładniej furgonetkę z hajsem.
Chcesz mi pierdolnąć skoczy?
Jak chcesz dzisiaj być bogaty, to musisz, kurwa, nam pomóc.
O. No, pewnie.
Nie no, w tym jest właśnie problem, w tym jest problem.
Wchodzisz to?
Ja znam dużo ludzi na mieście i wiem, że niektórzy ludzie to po prostu odpuszczą nam, ale są ludzie, którzy żyją sobie kurwa tylko z tego, że siedzą w tych miejscówkach i okradają ludzi, którzy przyjeżdżają.
A, czyli myślisz, że konkurencja będzie chciała nam pokrzyżować plany?
I no, potrzebujemy do tego z 6 osób i to zaufanych, no 5 przynajmniej.
Kurwa, ja wam ledwo wam ufam i sobie, a co dopiero jeszcze trzech innych znaleźć.
No właśnie, no właśnie. No, dlatego ja mówię, poczekajmy na Michaela, poczekajmy na Trevora, pierdolmy to wtedy, bo teraz to nie ma komu ufać tak naprawdę.
Kurka wodna.
Ktoś może nas wystawić, każdy może nas wystawić tak naprawdę.
Aha.
A w sumie może, ale bombę możemy skonstruować już, nie?
Ale tam właśnie tej bomby, właśnie o to chodzi, że tą miejscówkę z bombą pilnują ludzie. Tam często, no tam z tego co wiem, tam dochodzi do strzelanin, oni porywają ludzi i tak
Pierdolisz.
Aha.
dalej, dlatego to jest ciężkie miejsce jak na razie.
A może jebniemy jakiś dom?
Okej. O, może jebnąć jakiś chatę, słyszałem, że większe zarobki są z tego.
Aha.
No większe, większe podobno też słyszałem.
Tylko musimy poczekać do wieczora, z chęcią mógłbym się w to wpisać, w trójkę byśmy byli bardziej skuteczni.
A.
Teraz pytanie, jeśli są tam strzelaniny na tej miejscówce, to wiesz, z taką M4, dobrą kamizelką, byśmy chyba ich pogonili, co?
Dopiero 11.
No kurwa może być, ale jak wpadniemy, to To już z M4 to już będzie problem.
Ty stary, a może... Ty, a mówisz, jak to jest taki biznes, to może chuj z tym bankiem, a może lepiej przejąć tą miejscówkę.
Ale no co, no abonamentów nie będziemy tam dawać, jesteśmy zacięci w uszach.
Ale jak... No to właśnie o to chodzi, trzeba tak się zorganizować, żeby przejąć tą miejscówkę. Z M4, z M4 tam się wjebiemy, zabarykadujemy, kurwa, i nie ma wjazdu.
O.
Chcecie robić bank, to płaćcie kopyto, my
Bo to
Śluzowy Chciałem
to.
musi nas być więcej w takim razie.
jeszcze dodać, że w Borku Szlacheckim na
Pato. Pato.
Trójkę nie damy rady.
A jakie to
Dolnośląskim
Trójkę
są liczby ludzi,
znajduje
nie damy rady.
jakie jest zapotrzebowanie na ekipę?
się śluza o najwyższym spadzie w Polsce
No przynajmniej piątkę trzeba mieć ludzi. Dwóch nam by się
Aha.
12,0 m.
przydało jeszcze.
Jej długość wynosi
Ty stary to garnąłbyś pistolet?
Z klamami. No
Na fa.
805 m, a szerokość 12 m.
właśnie problem jest taki, że rozmawiałem, wziąłem teraz Spadino i z nim rozmawiałem, to Spadino mówi, że jest taka susza na mieście z klamkami, że dopiero na jutro może ogarnąć dwie klamki.
Czas śluzowania w górę i dół równa się 45 dni. 5 zł.
O kurwa.
Na dzisiaj nie da rady. I wszędzie jest taka susza.
A, czyli dzisiaj się
Dobra.
Ja dzwoniłem wszędzie i do D, i wszędzie i tak naprawdę psy po prostu wszystkich ludzi, którzy sprzedawali klamki, mają ich licencję i grożą im odebraniem licencji na broń.
nie za...
Dlatego jest lipa z klamkami w tym momencie na mieście i to konkretna, nie?
Aha.
Chyba żeby kogoś zawinąć, kurwa, kto ma klamkę.
Psy.
Zawinąć gościa z klamką, jednocześnie nie mając klamki, więc to jest naprawdę duże wyzwanie.
No ja mam na chacie, kombata ma.
Patrzcie. Mam maczetę.
A z takim maczetą M4, no możemy coś takiego pokminić, ale wiesz, że to jest, wiesz, robienie sobie nowych wrogów.
Czy nowych, to by trzeba było znaleźć jakiegoś gościa po prostu na mieście. Ja i tak mam takie plecy na mieście, że tam jeden chuj, no. Jakby co, no to się odezwiemy do jednej czy drugiej ekipy, to każda ekipa pomoże.
Ta ekipa, no jestem w to, ale rzeczywiście masz rację, że poczekać na Michaela i Trevora.
Aha.
Ci goście na pewno pomogą mi, no i co najważniejsze, mają broń.
No właśnie, to jest właśnie to. Dlatego ja myślę, żebyśmy się wstrzymali.
Dlatego dzisiaj możemy się zająć mieszkaniami, możemy dzisiaj zająć się mieszkaniami.
Tak.
Tylko dopiero aż zajdzie słońce. To co,
Może teraz pojedziemy na dragi.
na dragi? Z chęcią, tylko mamy co opierdalać?
Drugs? Nie.
Chwila, moment.
Wypierdolę to.
Kurwa, do Psiarskiego zadzwoniłem, chuja jebanego.
Skoczylibyśmy, znaczy ja mam jakąś resztki kodeiny, ewentualnie można jechać na wyrobek.
Siema.
Skoczylibyśmy jeszcze do Burger Shota.
Mordo, ty powiedz mi, masz coś dla mnie może?
Aha.
No ale jego teraz nie ma.
O.
No dobra, dobra, na razie.
Źródełko wyschło, co?
Nie. Jeden gościu zabrał wszystko po prostu, żeby się ze mną rozliczyć, a jego teraz nie ma. Ale nic straconego, dlatego że ja mam na chacie jeszcze 140 sztuk. Także lecimy na chatę.
No to idealnie, no to lecimy.
Wow.
Jedziemy na parking po fury. The best driver in Los Santos, Franklin Kapuczino, grandson Logan Kapuczino grandsons. Właśnie tak. Okej, czas zarobić jakiś szmal, panowie, kogoś rozjebać na mieście.
Po ile sztuk bierzemy? Bo to do nocy tylko, nie? A później na chaty. Weźmiemy po 30, to 90 wezmę z chaty.
Dobra.
O tak, kodeinowy patrol znowu na mieście.
O.
Chcecie kodeinę? Mamy jej w kurwę. Siemanko, ładny dzisiaj dzionek.
Siemano.
No dobra, czas coś porobić w tym mieście, co? Nóż chowam tu. Tu biorę M4, 70 amunicji, kamizelkę. Nie no, nie wezmę tego M4, nie jestem pojebany. Zepsułbym sobie w ogóle całe RP. Kamizelkę sobie ubiorę, kosę se wezmę, amunicję chowam. Nie róbmy głupot, bądźmy dojrzali. Bądźmy dojrzali. Na razie, na razie, później ją wezmę. Cześć.
Weź mi zahacz o jedno miejsce tylko.
Dobry.
Myślisz, że dziewczyny mnie lubią? Wszystkie odpowiadają mi cześć.
Nie.
No, mi tylko dwie na pięć.
Szef dostał przelew na 9000, prawda?
O, sprawdzę.
Dostał szef.
Tak, dostałem.
No, to laska kupiła tam karnet, to od razu podałem szefa numer, bo zapamiętałem.
No i pięknie, super, mam już 300 tysięcy. Chyba sobie kupię drugiego Elegy, albo nowe Zentorno. A u ciebie gruby jak tam? Znowu łysiejesz.
A 600 jeszcze moje jest z tego karnetu.
Co?
Oczywiście,
Bo ona wysłała od razu
Co?
odpalę ci.
szefowi.
Nic, nic, pytam się, jak tam twoje inwestycje, Bobciu?
No, jakie?
No nie wiem, zbierasz na coś teraz?
Ja zbieram tłuszcz, kurwa, w sobie.
Dobra, czekajcie chwilę.
<laughs> Nice. Gdzie bierzemy? Ostatnio dealowałem na molo, stary, wiesz? To jest dobra miejscówka.
Kurwa, w trójkę na molo będzie ciężko.
Ale no, my tam pracujemy, chłopie, dawaj na molo, będziemy tam stać opierdać
Możemy spróbować. No tak, ale mnie tam już dwa razy skroili, kurwa, no.
Stary, my jesteśmy nie do skrojenia w tym momencie.
A może na skatepark? Co?
Dobra, molo, molo, molo.
Wziąłem molo, następny będzie na skateparku.
Też wziąłem molo.
Pojeździsz sobie na desce albo na jakimś rowerku małym dla dzieciaków.
Aha. Wow!
Wow! <laughs> Wiem, że chciałeś się rzucić na mnie, ale ci nie wyszło, bo właśnie tak działa karma.
Nie, normal.
Wiem, chciałeś się rzucić na mnie. Znam cię, grubciu, znam cię i czytam w twoich myślach.
Karma to się wpierdala.
Jestem w twojej grubej głowie, rozumiesz to? Siedzę w niej i czytam wszystko. Widzisz co, pojeb chciał mnie zaatakować.
A, widziałem. A gruby to normalnie, ja ostatnio ze Stankinem sparring waliłem, to pierwszym razem go ujebałem normalnie, a za drugim razem kastet wyciągnął i mnie kastetem, kurwa.
Wiem.
O kurwa! Sorry, mordo, zapomniałem, my nie w Anglii, kurwa, to stan.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie, niebieskowłosa.
Siema.
Chcielibyśmy tu z kolegami zjeść najpyszniejszego burgera w okolicy i trafiliśmy właśnie do nas. Plus jeszcze dwa soczyste szejki. Jesteśmy z Jim Garnuch Jim.
Dobrze, więc...
Gwen, jak coś, to dla nich, dla całej trójki za darmo jedzonko jest.
Tak.
Gwen? Masz wujka Bena? A nie.
Gwen? Gwen,
Co tam?
Gwen.
Gwen, Gwen, coś mi to mówi.
Kurwa.
Gwen Stefani może.
Yeah.
Czy to ona?
Gwen ten.
Ale pięknie wyglądacie.
Dzięki.
No nie.
Dobrze, więc co będzie?
Dobra.
Dobrze.
Dwa duże hardstoppery by prosił dwa szejki.
Co tam, siema?
Witam serdecznie, kojarzy mnie pan, ja z siłowni jestem.
Ta, no.
Mam takie pytanie, propozycję, może wycenę, bo mam takie coś po starym znajomym, długie taką M4 mam. M4 i 70 pocisków. I mam takie pytanie, jak do kolegi, ile by takie coś kosztowało?
No, szczerze, myślę, że 300.
M4. To może inaczej. I załóżmy, że taką M4 mam na sprzedaż. Ile byś chciał za nią? 72 dokładnie pociski ma. Heavy rifle to się nazywa. Mogę pokazać, zaprezentować.
Wiesz co, dam ci znać w ciągu minuty, dobra?
Świetnie, świetnie, czekam. Jakby coś, to nawet 4 bym takie znalazł, ale na razie aktualnie mam przy sobie tylko jedną, jak coś. W kontakcie, czekam na telefon.
A, okej.
Biznes się kręci, widzowie. Biznes się kręci.
Coś jest jak taka cipka.
<laughs>
Cipka.
Kto?
Ja.
Okej.
No tak, no w sumie to...
Jak tam, co sobie zamówiłeś?
Pięć werdzi.
Słuchajcie panowie, zadzwoniłem do tego Spadino, tego gościa, co organizuje galę i spytałem go, ile by dał za M4.
No.
Myślisz, że on nie jest z psiarskich? Nie strzeli z dupy na mnie?
Nie, on nie, on nie. On ma dobrą ekipę, kurwa. U nich
Powie, że mi, ja powiedziałem mu, ile mam amunicji, tego wszystkiego, bo tak pomyślałem, znam siebie, znam was. Coś mi się wydaje, że ta broń by nam przysporzyła tylko problemów.
mamy plecy, także na luzie.
A jakby poszła fama na mieście, że my handlujemy M4, to wtedy byłoby kozacko, rozumiesz? Że handlujemy M4, rozumiesz o co chodzi?
No to by było dobrze.
W miasto by poszła fama, że handlujemy bronią, kurwa, jak pierdolony kartel.
Jak kartel, no.
He wants some pussy.
Oh yeah, naprawiamy furę, a ja sobie tu w doniczce grzebię.
Damn.
Tak, słucham?
A ile byś chciał za to?
No właśnie w tym problem, że ja się nie znam w ogóle na tych rzeczach. Dlatego pytam, no.
No, problem też jest taki, że...
Milion za sztukę.
No kurwa, to za dużo zdecydowanie.
Ostro, ale wyobraź sobie, jaki to jest prestiż. Nikt czegoś takiego nie ma. A strzelałem z tego, działa, wszystko elegancko. Wyobraź sobie, wylatujesz ze M4, kurwa, na chłopaków, gdzieś na akcję, kurwa. Oni są zesrani na samym wejściu. Potem z tego, jak napierdalasz, to już wszyscy leżą. Trzymasz tylko spuzji i machasz na ślepo, kurwa, otwierasz oczy i jest akcja wygrana.
<laughs> Wiesz co, bardziej myślałem tak kurwa 250 koła, ale kurwa trochę się...
Co? 250 koła? Mój nasterydowany ziomal powiedział, że jest warta milion.
O, wiesz co, dobra, zróbmy tak, ja jeszcze zapytam tak wybiórczo kilku
O, zapomniałem kolejny wziąć.
Słuchaj, popytaj innych ludzi, popytaj innych ludzi, popytaj właśnie innych ludzi i może ktoś inny się skusi, a może to rzeczywiście właściwa cena i będziemy w kontakcie.
znajomych, ile by ewentualnie za to dali. No, popytam i dam ci znać, no.
Dobra, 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 to w kontakcie, trzymaj się, wariacie.
Dobra.
250 za M4? Czy on kurwa ocipiał?
Nie, no za mało, kurwa.
Tutaj polóweczka, kołnierzyk podniesiony, chyba jakaś dyskoteka się szykuje. A, nie, czekaj, masz mi dać jakąś kodeinę, bo nic nie mam przy sobie.
W schowku, w schowku, w schowku.
Jasne, poczekasz chwilkę, mordziu, łysy, poczekasz chwilę?
Szybko.
Jasne. Łysy, słuchaj, może tego, przepraszam, przepraszam, sorry. Skumaj to. Kodeinka. Wjeżdża człowiek elegancko. Proste, wariacie, trzymaj się, odbijaj się stąd, wypad, kurwa, zakupiłeś to, wyjeżdżasz.
Easy.
Yeah, easy boy. Właśnie tak, kodeinowy gang na Del Perro znowu grasuje. Chcesz kodeinę? Przychodź do nas, w dobrych cenach. Właśnie tak. Pierdoleni baronowie kodeinowi. Kodeinowy baron, właśnie tak.
Stanki, walimy sparring, ale wyrzuć kastet.
Właśnie, może potrenujemy, posparujemy trochę.
O, dzięki.
Takie delikutaśne sparingi, wiecie, bo niedługo ta gala ma być. A, Stankie, właśnie, wypłaca twoją robotę.
Aha.
Chociaż moim zdaniem ostatnio się trochę na siłowni, na placówce opieprzasz. Podaj mi swój numer konta. Tylko zarządzaj swoimi funduszami odpowiednio, żeby to nie szło na jakieś mandaty czy kary.
No tak, no.
Pomyślmy, ile ci tu przelać. Na razie tyle i trzymaj. Dla pana co? Dla pana kodeinka, jasne, proszę bardzo. Dziewczyno, nie kręć się pod nogami.
Dzięki, dzięki.
Prosta sprawa, wariaciku.
O.
Nie ma problemu.
O.
Co ty odpierdalasz?
Buziaczka. Wuj kurwa tego, w policzek.
Jasne, jasne, jasne.
Kurwa.
Gruby już zwariowany.
Weź się wytrzyj.
Widziałem ludzi wysłałem do twojego
Wytrzyj się, bo brodę opluł trochę.
<laughs>
starego jeszcze. Całuję, o sorry.
O, chyba do ciebie, Koszulson. Ching Chun Koszulson.
Siema, mordo. O kurwa, jaki stary.
Z samych rodu Chingsuli.
Franklin Soluwa.
Dobra.
Ale kastet wyrzuć najpierw, bo ja ci nie ufam.
Aha.
Wyrzuć kastet. Co masz tam jeszcze? Kosę pewnie, kurwa. Z kosą mnie zajebiesz.
Aha, dobra, dawaj.
<laughs> No dobra, dawajcie sparring.
Dawaj.
Zobaczymy, kto jest lepszy. Czy grubcie, czy napompowany.
Aha.
Wow, pierwszy łokieć. Wow. Ej, słyszałem tam chyba uderzenie kastetu. O czaszkę. Wow. O kurwa, ej, gruby miał kastet, gruby, ty mu zajebałeś z kastetu.
Czy kurwa, ja pierdolę. Jak przecież wyjebał
Nie.
Słyszałem to,
mi od razu, kurwa.
Nie.
zajebałeś mu z kastetu.
Nie.
Przecież gruby, kurwa.
<laughs> Przyznaj się, zajebałeś mu z kastetu, widziałem to.
No nie.
Gruby, słyszałem uderzenie kastetu o czaszkę, kurwa.
Jeden strzał, kurwa, dostałem taki, że ja pierdolę, znowu mi łeb na kurwa.
<laughs>
To może oczamar się byłeś o coś.
Ej, dobra, ej, dawaj, gruby, napierdalamy się na kastety.
No nie.
Kastety, no.
No dawaj, no, lecimy, no.
Z grubym nie da rady, kurwa, gruby oszukuje, kurwa, cały czas, jebany.
Przyjedzie karetka.
<laughs>
Przestań, kurwa, oszukiwać, chuju, kurwa.
No patrz, tu leży. Gdzie tu mój kastet leży?
Dobrze, ale trzeba rozkminić technikę, jak maskować kastet.
A.
Dwa, kurwa, miałeś.
Czyli walisz bombę i zdejmujesz, walisz bombę i zdejmujesz, wiesz o co chodzi.
Podnieś ręce, kurwa.
No nie, zobacz, co wyrzuciłem.
Ty, kurwa, chuju, dolara żeś wyrzucił, zajebałeś mi z kastetu znowu.
<laughs> Oj, gruby, gruby.
Bo co, bo gruby, kurwa.
Kurwa jebana. I takie właśnie z nim bicie, cała morda mnie napierdala teraz.
No przepraszam, no.
No ale co, przepraszam, no kurwa. Nie tulę się z tobą, spierdalaj, nie chcę buzi. Kurwa, boli cały ryj teraz, ja pierdolę.
Przepraszam.
O kurwa, takie przeprosiny to.
No masz, dobra, dam ci coś. Albo dałbyś gryzka jeszcze chociaż.
No jasne, masz, daj ugryź sobie kawałek, no.
Dobra, dzięki.
Okazuje się, że ta M4 na mieście lata po 200-100 tysięcy.
Kurwa, to chuj do dupy, takie coś.
No ciężki, ciężki.
Combat pistol, kurwa, koszt 30 klocków chodzi.
Tak, słucham?
Dobra, bo ja ci to wytłumaczę, o co w sumie tu chodzi, bo ona jest unikalna, tylko problem jest taki, że nawet jak ktoś na ciebie z klamą wyskoczy, cię pierdyknie raz, to w tym momencie jakby jesteś stratny.
Aha. Okej.
Do tego dochodzi, że ma 70 kul. W momencie, w którym te 70 kul stracisz, no to już...
O kurwa. Kurde, Molek, rozłączyłem się, gangster do mnie dzwonił.
Bożeś ty, kurwa. Nie, nie odpalaj teraz.
Sorry, rozłączyłem, bo to nowe mam, kliknąłem.
No, luźno, luźno.
No kumam, że no jest unikalna, no.
70 pocisków, wiesz, jedna zadymka powiedzmy, nawet jak nie dostaniesz pizę, tylko ją wygrasz, a 70 kul to są dwa magazynki, nie ma później skąd wziąć dalej tej amunicji, wiesz, o co chodzi. I wydaje mi się, że za bańkę byś to sprzedał, ale musiałbyś znaleźć naprawdę gościa, który jest typowym kolekcjonerem i który nie będzie tego używał typowo do jakichś tam militarnych zadań, tylko będzie trzymał to, wiesz, w
Jasne, jasne. Na
Ty.
ramce, kurwa, w
pokazówę pewnie, wiem o co chodzi.
Siema, mordo, trzymaj.
pokoju albo na pokazówę, no.
No dobra.
Ale tak, jeżeli ktoś, wiesz, taki, kurwa, zatarty w boju typowo pod akcję, no to wydaje mi się, że tak, kurwa, te 150, 200 To jest taki maks, jak ktoś da, nie? To tak szczerze.
Jasne, kumam. No dobrze, że to skonsultowałem, teraz wiem, na czym stoję. Dobra, dzięki wielkie za informację.
No, tak mi się wydaje, nie? Więc jak mówię, jak będziesz chciał sprzedać za jakieś tam, powiedzmy, takie kwoty, to możemy się dogadać.
Dzięki wielkie. Jasne, jeszcze przebadam rynek, ale chyba... No ja będę się odzywał, jak będę coś wiedział. Do zobaczyska, dzięki za kontakt, heja.
Dobra, dobra, w kontakcie w takim razie. No, siemano.
Ej, no, <coughs> kurka wodna. Ty ej, wariacie.
No.
Ile ty mi tej kodeiny dałeś? Bo ja wszystko już sprzedałem, wariacie.
30. O kurwa, to jeden wziął wszystko.
O.
Tak, mam 12 badyli, on mi chyba wyjął wszystko z kieszeni, kurwa, jak gadałem przez telefon. Ty zapodaj mi jeszcze trochę sztuk, bo ten chce.
Trzymaj.
Ja mam 12 bubli, stary, mam dzisiaj dzień jebanego biznesmena.
Jasne.
Tyle siana wchodzi, że to jest kosmos.
Kurwa, wszystko wziął. No szef tu ma leży.
Ty jest taki, bo gadamy, a był telefon. Jaką ty furę chciałeś kupić?
A, no nie wiem. Bym zobaczył jeszcze.
O stary, wiesz, no jak... Bo wiesz, że cię lubię, nie? Jakbyś
Patryk 23
Aha.
chciał, to ci mogę pożyczyć.
cm.
I ty mi po prostu swoją pracą odpracujesz na furę.
Czemu nie gra Ebi siedzę i George jakaś spina była czy kosinus, bo nie
Aha.
Może masz jakąś, wiesz, furkę typu do 130-140 tysięcy, to zawsze ci mogę zarzucić, pożyczyć.
w temacie. 15 złotych.
Tak.
Tak, jak chcesz się ścigać na mieście i tak dalej. Tylko żebym wiedział, że mi oddasz.
Dobra, czekaj, idę siku na chwilę.
Jaha. To jest ciko, ciko.
Halo?
Dzień dobry, przepraszam, bo sprawdzam w telefonie numery zapisane i miałem cię <laughs> podpisaną panią jako Chico Choco.
Kurwa, nie ma klienterii.
Nie wiem, czy to...
No, prawie dobrze, prawie dobrze. Chikondi.
Chicondi, a Chicondi sąsiadka z takim afro bardzo takim przyjaznym.
No.
A, to pani! No, to, przepraszam, w sensie, dzień dobry, witam serdecznie. To sobie tylko wpiszę poprawnie.
Cześć.
Chico, jak jeszcze raz?
Dobrze.
Jeszcze raz, jak może mi napisać w SMS-ie?
Na pewno,
Przepraszam,
Gina tak ci za wyklutet
no, oczywiście.
strasznie mnie głupio za ten telefon, strasznie mnie głupio za ten telefon.
poprzedni donate. 5 złotych i 15 groszy.
Nie, nic się nie stało, nic się nie stało, spoko.
To, tak, jasne, to do usłyszenia.
Dobrze, napiszę.
Do widzenia, cześć.
No, papa, hej.
Ale się srasz przed nią. Ja pierdolę.
Co się sra, co ty pierdolisz, grubasie? Zaraz ci zajebię, chłopie, gościu, jestem bardziej ogarniętym gościem. Kumasz, o co chodzi? Mam zajebistą nawijkę, a ty coś pierdolisz.
To na pewno. Jeszcze palcem w nosie gubisz.
Już jest moja.
Trzymaj.
Łasi się na mnie. A ty opierdalasz kodejny jakiemuś... To jakiś mnich? Siema zebra.
To jakaś siwa.
Spokojnie, no do mnie, ona jest do mnie, artystka. Pierdala kodej, maluje obrazy. Po berecie ją poznałem.
Aha, o.
Trzymaj, wariatko. Cikonti.
O kurwa, sorry, sorry. Dobra, idź, bo ci zaraz lepę zajebie.
O, się uśmiecha.
Hej, spokojnie, to moja klientka. Luźna guma.
Psiu, psiu, psiu.
<laughs>
O, płonę, kurwa. Oho, o, tutaj, tu. Oho, tu jeszcze.
Co jest? Kurwa, dobra. Ja pierdolę.
<laughs>
Ty to kurwa jakiś ciepły jesteś.
No, spierdolę. Nie. To przykro mi, że mnie źle...
Ostatnio kurwa majty ściągałeś, chciałem, żeby mnie... <laughs>
Przykro mi, że mnie źle zrozumiałeś, to był żart, nie?
Petardę ostatnio, co mi chciałeś odpalić, kurwa?
Tak, Stankin, ty jesteś taki zwariowany. Stankin, Franklin Bank.
No, spokojnie.
Dobra, kurwa, przestań.
Kurwa.
<laughs> Co ci trzeba?
Kurwa, do szefa tylko dupy przychodzą, o co tu chodzi?
Kodeina?
Aha, nie ma tak łatwo, nie ma.
No i tak jest, stary. Jak to nie ma?
Chuj, ale brzydkie.
Co ty wygadujesz?
Niech przyjedzie jakaś, to ładna będzie od razu.
Aha, spierdalaj.
O kurwa. Szef, zobaczy szef, kto przyszedł.
O kurwa, Izak, ty za nami cały czas łazisz.
Tak, kurwa.
W tej we wte.
Pierdolony z paleto, z paleto.
O,
Dzięki, mordo. Na razie, trzymaj się.
O, Angela pisze na siłowni. Odpiszę jej. Albo wiesz co, taki ty odpisz, napisz tak jasne, że jest. I zrób mi zdjęcie. Ze szlugiem.
A nie ma tak łatwo. A dobra, dobra.
Będzie tak łatwo, robisz mi zdjęcie. Ze szlugiem.
Aha, ale gdzie ja mam wysłać?
Pewnie, że jest. Na Twittera odpisać tej lasce. Angela. Albo więc wysłać.
Aha.
Zapraszam na Czarną Gym, czekamy. Co jest, kurwa?
Kurwa, psiarskie.
Ej. Psiarskie, dobra, palimy Frana, wyjebane w nich totalnie.
Psiarskie, psiarskie, psiarskie.
Ej, elegancka fota, ale trochę grubo wyszedłem, stary.
Aha.
Bo policzki, usta, znaczy ręką zasłoniłem policzek i tak, no niech będzie, no. Mogłeś, no dobra, niech będzie.
Aha.
No, inny filtr mogłeś dać trochę. Polubię. O dwa lajki, trzy lajki mam już, panowie.
Ja też dałem, też dałem.
A, to wy, dobra.
<laughs>
Ja nie dałem, ja nie dałem.
A, czy jeden like, to może ta Angela?
Bujamy na siłkę, radiola jest zaparkowana za niebieskim budynkiem tutaj.
Ta, okej.
Tak?
Ta.
Możemy się wspiąć, zobaczyć.
Nie rzucajmy się.
Ta, idź, idź, idź.
Nie, lepiej nie spadajmy stąd. O, to jest Chikonda. Siemanko, jak tam trening?
Siema.
Cześć.
Siema.
No dobrze, dopiero zaczęłam.
Siema.
Elegancko, elegancko.
Siemanko.
O, cześć, witam, witam.
Można kupić karnet?
Jasno, jasno, witam, witam, kłaniam się dziewczyno.
Cześć.
Oczywiście, że można. Na ile dni pani interesuje, karnecik?